Cześć, z tej strony Antek Ty i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj jest ze mną kto?
Antoni!
Tak, wbijajcie na jego kanał, który nazywa się też?
Antoni!
I dzisiaj robimy recenzję Killer Croca. Obiecałem wam w ostatnim tygodniu w odcinku z Harley Quinn, serdecznie polecam. Był bardzo śmieszny, ale słabo zrecenzowałem Harley Quinn, co nie? Co nie?
Tak.
No właśnie. A więc tak, zacznijmy od plusów Killer Croca. Killer Croc jest bardzo fajny, tylko że jest mały problem. Nie znam zanadto tej postaci, ale według mnie bardzo ładnie ją rysują. Bardzo, bardzo dobry pomysł, aby na przykład zamiast, że jest już King Shark, to jeszcze dorobić do tego Killer Croca. To jest świetny pomysł, że...
Dwa muskularne zwierzęta.
Wodne. Właśnie. Tylko że ten Killer Croc jest trochę jakby wadę ma taką, że na przykład jest zbyt podobny do Lizard i źle go narysowali na przykład w regionie samobójców takiego zakapturzonego gnojka. To było bardzo niefajne.
Wygląda jak z tego filmu Bright na Netflixie.
No, jakiś taki zakapturzony ninja, a nie, to jest jakiś rusher. On powinien być odkapturzony. Jak już to nosić jakąś taką chustę i chlać w barze i się z nimi lać.
Tak.
A nie, że se siedzi w mieszkanku i tam po niego wbijają i go zabierają. I w ogóle Harley Quinn nawet zarywała do Killer Croca, to jest ohydne. I zobaczcie, jak go narysowali, jak go rysują, co to jest? Dobra, wróćmy do plusów. Plus jest taki, że bardzo przypomina Lizarda, a Lizard ma świetną historię. No nie licząc tego, że nie był to naukowiec. No ale cóż, na początku w tych starych kreskówkach brzydko go rysowali, bardzo brzydko.
Jak Hulka.
Tak, ale im starszy się robił, tym ładniejszy. Na przykład zaczęli mu coraz bardziej dziób wydłużać, co stworzyło z niego coraz to mocniej, coraz to bardziej rekinowego rekina.
Krokodyla, a nie rekina.
No tak, krokodylowego krokodyla. A teraz niech Antoni trochę się wypowie na temat Killer Croca.
No, za bardzo nie znam tej postaci, ale widziałam, że w Legionie Samobójców jakoś się tam spisywał. Nie za bardzo znam tą postać, bardziej znam na przykład Harley Quinn, Jokera czy coś takiego.
Black Manta.
No, Black Manta.
O właśnie, w następnym tygodniu będziemy musieli Black Manta zrobić, co nie?
Tak. Black Manta to jest mój ulubiony antagonista w Aquamanie.
No.
Bardzo go lubię i w ogóle.
No. To teraz ja się dalej wypowiadam. No, podoba mi się w tym jego taka żądza krwi. Bo King Shark też mówiłem, że jest taki krwiożerczy, tak, ale jakbyście popykali w gierki Batmana, to nie grałem w gry Batmana, a jakby były, to też zatkajcie się gameplayem. Naprawdę. Oglądałem ewolucję Killer Croca w grach Batmana i on jest naprawdę mega, mega morderczy.
Za chwilę powinno się pokazać, jaki będzie krokodyl.
Jak będzie prawdziwie wyglądał w Legionie Samobójców.
No chyba tak, bo to już jest 2011. Dobra, walimy dalej. Killer Croc, co tam jeszcze możemy o nim powiedzieć? No jest takim typowym, muskularnym typem. Taki typ po prostu rekinowy typ, nic więcej. No znaczy niby ładnie się maluje, niby no krokodylowy, niby człowiek rekin, niby coś takiego, ale to...
Krokodylowy. Człowiek krokodyl.
Człowiek krokodyl, Boże, ja za bardzo lubię King Sharka.
Przedawkowanie.
O Boże święty, co to, co, Killer Croc, przepraszam, czy ja właśnie... Czy to miał być Killer Croc?
On wygląda jak żaba.
No bo to chyba jest żaba. Nie no nie, chodzi mi...
To jest Killer Frog.
Dobra. <laughs> Killer Croc, dobre, dobre. Każdy komu spodobał się ten żart, zostawia lajka. No Killer Croc jest całkiem niezłą postacią. Jego charakter mi się nie podoba, jest taki kiczowaty, bez sensu, ale ta kiczowatość daje mu trochę polotu.
Ja pamiętam, że jak byłem mały, to oglądałem jakieś tam kreskówki dotyczące Killer Croca, znaczy Batmana, tam występował często Killer Croc i no ładnie, raz go ładnie robili, raz źle, ale podoba mi się ta animacja, w ogóle ta jego zło i w ogóle.
Choć przyznaję, że w ogóle King Sharka było o wiele trudniej zanimować, o wiele.
Wiem.
No tak, to kończąc o Killer Crocu, to jest taki typowy gad, nic więcej.
Co to jest?
O Boże, co to za serial? Jakaś gadzina, nic więcej, kupa mięcha, żaden cel, tylko...
To wygląda jak animacja z Żółwi Ninja.
No tak. Tylko chce zabijać, nic więcej. Czasem nawet nie przypomina rekina, tylko jakąś czupakabrę. No dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Zachęcam was do subskrybowania i lajka i również subskrybowania i lajka pana.
Antoniego.
To my się razem z wami żegnamy, mówimy razem papa, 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 papa.
Pa, pa!